Dzień dobry, z tej strony Beata Wach z Ogrodowych Skarbów. Możecie zobaczyć, że dzisiejszy odcinek zaczynam przy przepięknej Edence. No i właśnie dzisiaj troszeczkę będzie o różach. Z czym te róże zestawiłam na moich rabatach. Będzie kilka gotowych zestawień, więc zapraszam serdecznie. Róże to przepiękne rośliny. Kiedyś wydawało mi się, że są dość trudne, jeżeli chodzi o ich utrzymanie w ogrodzie. Teraz troszeczkę zmieniłam zdanie. Trzy lata temu odważyłam się, zakupiłam kilka róż. O tych różach oczywiście mamy filmy na moim kanale, więc jeżeli szukacie właśnie odmian takich, które są zdrowe, pachnące, czy też w takiej kolorystyce nie tylko różowej, ale także morelowej, to zachęcam Was do tych filmów, które wcześniej zostały na moim kanale opublikowane. Natomiast dzisiaj chcę Wam poopowiadać, z czym te róże posadziłam. A więc zaczynamy zestawy. Tutaj mamy Eden Rose i właśnie w jakim towarzystwie ona została posadzona, już Wam opowiadam. Edenkę muszę Wam pokazać tutaj <laughs> bliziutko. Możecie zauważyć na liściach są ślady żerowania skoczka różanego. No i oczywiście mszyce też tutaj były, więc zobaczcie, wygląda to w ten sposób. Możecie nawet go jeszcze zaobserwować, co się tutaj dzieje. Natomiast róża bardzo ładnie kwitnie, mimo wszystko, mimo tego, że ja nie pryskałam ani razu od mszyc i od innych robaczków, które tutaj na tych różach osiadały. Więc jest to Eden Rose, jest to róża pnąca, <laughs> która jeszcze nie ma podpor, ale powiem Wam, że dość długo zwlekałam i w sumie dobrze, bo za chwileczkę Wam pokażę, w jaki sposób tą różę poprowadzę. Początkowo zastanawiałam się nad kratką, natomiast teraz widzę, ja tutaj Wam brzydko paluchem pokażę, ale <laughs> tą, słuchajcie, część róży będę chciała przeciągnąć, żeby była pod lustrem. Natomiast ten kawałeczek naciągnę, żeby był nad lustrem, więc chciałabym, żeby te wszystkie pędy szły w kierunku lustra, po to, żeby to właśnie ładnie wyglądało. Róże to rośliny słońca, więc dobierajmy tak rośliny, żeby na tym słońcu one mogły rosnąć, więc dobór roślin do stanowiska jest bardzo kluczowe. Pamiętajmy też o zasobności gleby. Róże lubią, słuchajcie, jak jest gleba właśnie taka żyzna, wilgotna, żeby właśnie te wszystkie składniki, które my podsypiemy pod taką różę, żeby róża mogła je pobrać, bo zawsze tutaj Wam powtarzam, pamiętajcie, nie samo nawożenie, ale też nawadnianie czy też podlanie rośliny jest kluczowe, bo nie wystarczy nasypać nawozu, jeżeli jest za sucho, to roślina po prostu tego nawozu, z tego nawozu nie skorzysta.
Więc tak, róże to rośliny słońca. Dobierajmy tak roślinki, żeby one tutaj dawały radę, bo e, za chwileczkę przejdziemy do mojej różanki. Co prawda nie jest to taka typowa różanka, ale bardziej może rabaty bylinowe z różami. E, I tam mam totalny placek, jeżeli chodzi o słońce, więc tam Wam pokażę takie rośliny, które dają radę po prostu. Tutaj na rabacie mamy oczywiście od samej wiosny kwiaty cebulowe, tulipany, czosnki. Warto jest wzbogacać nasze rabaty w rośliny cebulowe, bo to one na wiosnę dają nam radość, dają ten pierwszy kolor, więc ja tutaj będę Was zachęcała, żebyście roślinki cebulowe jesienią sadzili, ponieważ wiosną jest to taka czasem niespodzianka, bo nie, nie zawsze zgadza się to, co nam <laughs> zakwitnie z etykietą. Natomiast każdy kolor, który wiosną się pojawia, to cieszy. Nie wiem, czy tak macie, u mnie tak jest. Więc wracamy tutaj do nasadzeń. Tutaj mamy, słuchajcie, róże Eden Rose, mamy bukszpany, są to trzy kule i stożek. Ta fajna trawka to sesleria, sesleria jesienna, która jest naprawdę bardzo łatwa w uprawie. Praktycznie na takiej glebach, na takiej glebie ubogiej ona będzie miała się dobrze, więc jeżeli na przykład sadzimy różę, przygotowujemy podłoże pod tą różę, to nie musimy się martwić, bo na przykład taka sesleria bardzo ładnie będzie rosła, nawet właśnie tak jak mówię, na tej ubogiej glebie. Mamy też tutaj jeżówki, jest to odmiana Rojo, ja uwielbiam jej kolor, jest to taki piękny róż, ciemny, więc polecam też Wam, bo jest po prostu przepiękna. One tutaj rosną trzy lata, dają radę, zimują, bez podlewania rosną, więc jest dobrze. I praktycznie mamy tutaj, słuchajcie, trzy rośliny. Jeżówka, sesleria i kule z bukszpanu. No i oczywiście róża, no to czwarta. Więc to jest, słuchajcie, pierwsza moja propozycja, którą Wam dzisiaj przedstawiam, ale nie ostatnia, więc maszerujemy dalej po ogrodzie. Nieopodal rabaty, przy, którą przed chwileczką Wam pokazywałam, mam kolejną tutaj propozycję dla Was, z czym zestawić róże. Mamy, słuchajcie, róże. Możecie zobaczyć, że na obelisku jest fioletowy powojnik, który nawiązuje kolorkiem do znanej Wam na pewno lawendy. Tutaj są tuje i ja tutaj nie mam nawadniania, więc na każdym obelisku był powojnik. Jak możecie zobaczyć, jest tylko jeden marny, ale żyje, żyje, więc są oznaki życia, nie jest źle.
Od czasu do czasu podejdę go, podleję, jak sobie przypomnę, ale słuchajcie, no nie jest jakichś ogromnych rozmiarów. W sumie dobrze, bo by tutaj mi zakrył bardzo róże. Róże z powojnikami lubią się jak najbardziej, więc możemy to razem komponować. Co tutaj mamy? Prócz lawendy jest sesleria. Ta sesleria, słuchajcie, nawiązuje do wcześniejszej rabaty, jak i posadzone w tym miejscu jeżówki, tylko o innym kolorze. Mamy oczywiście tutaj pomiędzy jednym a drugim obeliskiem hortensję. O, ja lubię hortensje i tak naprawdę nie mam rabaty, gdzie hortensji nie ma, <laughs> więc u mnie w ogrodzie w każdym miejscu hortensję możemy, możemy jakąś zobaczyć. Ale nie tylko lawenda tutaj pięknie na fioletowo kwitnie, ponieważ w dalszej części jest jeszcze szałwia. No i oczywiście lawenda, szałwia to są takie rośliny, które na pewno dobrze są Wam znane, które lubią słońce, więc do tych róż jak najbardziej fajnie się będą tutaj komponowały. Na tej rabacie od samej wiosny coś się dzieje. Są rośliny cebulowe, tulipany, potem mamy czosnki. No i zobaczcie, moja lawenda w tym roku w ogóle nie została przycięta, więc ma rozmiary dość duże, że <laughs> sesleria pomiędzy tymi lawendami troszeczkę jest podduszona. No ale tak to czasem na rabatach bywa, że coś jest nieprzycięte, coś zajmuje więcej miejsca, no i po prostu życie, życie ogrodnika. Tutaj mamy róże w towarzystwie jeżówek. Mam tutaj także ciemierniki, które, zobaczcie, rosną sobie dość blisko róży. Mamy jeżówki, ale mamy też żurawki. Zobaczcie, tam przy tym słupie i z jednej i z drugiej strony są właśnie takie żurawki w kolorku, no powiedzmy ala pomarańczowym, więc one tutaj po prostu zadarniają, co Wam będę mówiła, one zadarniają, żeby chwaściory nie rosły, więc niech rosną inne rośliny. No i mamy oczywiście szałwię. I tutaj przechodząc, zobaczcie, mamy szałwię z jednej strony, też Wam tutaj bliziutko pokażę. I mamy szałwię po drugiej stronie róż. Oczywiście będzie odmiana podpisana. Z tyłu możecie zobaczyć Morning Light. Jest to miskant, którego ja polecam, jeżeli macie dużo miejsca. Tutaj przy tujach jest bardzo sucho, więc miskant no naprawdę tak rośnie, jakby chciał, a nie mógł. Ale mi to, słuchajcie, nie przeszkadza, ponieważ Miskanty w innych miejscach w moim ogrodzie rosną bardzo szybko i te kępy są aż kłopotliwe, jeżeli chodzi o podział, czy też wykopanie. Tutaj natomiast pod tujami jest tak sucho, że mój miskant, no owszem, rośnie, ale nie osiąga jakichś spektakularnych rozmiarów, co nie oznacza, że źle wygląda. Bardzo mi się właśnie podoba trawa, a przy niej szałwia. Ściana to tuje szmaragd. Potem mamy różę, następnie jest sosenka na pniu, pod nią hakonechloe. Jest to przepiękna trawka, która na stanowisku słonecznym ma się dobrze i to jest właśnie, słuchajcie, świetne, że to jest kolejna trawka, która na słońcu będzie Wam pięknie rosła. Odmiana albostriata jest to odmiana właśnie, która toleruje słońce. To są żurawki marmolada, ja to zawsze się śmieję, marmolada moja. Pięknie kwitnie i tutaj muszę zwrócić uwagę na te kwiaty. Kwiaty żurawek przepięknie nadają się do bukietów. Pięknie wyglądają, długo w tych bukietach wytrzymują. Dajcie znać w komentarzu, czy używacie kwiatów tej rośliny, bo wiem, że niektórym one się nie podobają. Nim pójdziemy na rabatę puzzlową, chcę Wam przedstawić kolejną propozycję. Kocimiętka, która jest taką obwódką na tej rabacie. Oczywiście ona jest tutaj, tylko musiałam sobie podzielić, więc są mniejsze sadzoneczki, ale nie przejmuję się, ponieważ są to <laughs> sadzonki darmowe z podziału, więc one się tutaj mniej więcej wyrównają. Jak kocimiętka przekwitnie, ja sobie ją przytnę i wtedy one powtórnie będą kwitły, więc to jest taka roślina, która bardzo szybko rusza, bardzo długo kwitnie i powtarza kwitnienie, ale trzeba ją przyciąć, tak jak szałwię. Tutaj jest kolejne zestawienie. Róża o przepięknym, takim delikatnym, różowym kolorku i orlaja, która w tym momencie już pomalutku zaczyna przekwitać. Ale słuchajcie, te kwiaty orlai tak tutaj pięknie, tak romantycznie grają mi z moją różą, że muszę Wam właśnie ten, to zestawienie koniecznie tutaj polecić. Bardzo długo, bardzo ładnie wygląda orlaja na rabatach, jak i kocimiętka, więc najpierw jest kocimiętka, potem jest orlaja, no i potem dopiero róże, ale zobaczcie, kocimiętka nadal kwitnie, więc to jest takie zestawienie na e, długodystansowe, <laughs> o tak to mogę nazwać. Bardzo długo właśnie te kwiaty będą utrzymywały się na rabatach słonecznych, więc polecam kocimiętka, orlaja i róża. Kolejne zestawienie, które bardzo Wam polecam, jest to rozplenica, mamy jeżówkę, szałwię, mamy także rozchodnik okazały, żeby bliżej jesieni też coś na tej rabacie się działo. Mamy przepiękną różę, o której Wam ostatnio w odcinku opowiadałam. No i oczywiście powtórzenie szałwi i rozplenicy. W tym miejscu natomiast róże są tylko i wyłącznie z lawendą. I to ta lawenda jest bardzo mało widoczna. Mamy tutaj jedną, drugą, trzecią i tutaj czwartą różę, więc cztery róże na takim metrażu i dwie lawendy z jednej, jak i z drugiej strony. Tutaj mamy bonikę i o bonice muszę Wam wspomnieć. Jest to róża, która tworzy piękny krzew. I uwaga, kwitnie do samych przymrozków, więc też kolejna tutaj polecajka. Jeżeli się zastanawiacie, to nie zastanawiajcie się długo. Bonika, przepiękna róża o przepięknych kwiatach, bujnie kwitnących. Możecie zobaczyć, teraz jej, jest jej czas taki najpiękniejszy, ale te kwiaty właśnie pojawiają się do samych przymrozków, więc coś pięknego. Natomiast na samym przodzie jest róża okrywowa i możecie zobaczyć, że ja ją troszeczkę tutaj skierowałam na obeliska, ponieważ jej te pędy bardzo wychodzą mi na trawę, a ja tego nie lubię, bo jak koszę, to zawsze uszkodzę te pąki i nie mogę się nacieszyć kwiatami, więc postanowiłam właśnie na takiego obeliska niezbyt wysokiego te pędy skierować. No i powiem Wam, że to jest takie miejsce, gdzie mam najwięcej róż, więc to jest taka propozycja typowo różana. No gdyby nie ta lawenda, to tylko i wyłącznie róże w tym miejscu mam. Cztery odmiany, ale one, słuchajcie, są kolorystycznie połączone. Tu mamy delikatny róż, mamy ciemniejszy róż. Róża, która tutaj dopiero jest dosadzona, ona ma piękne, białe, duże kwiaty, ale w środku też właśnie jest taki troszeczkę róż. No i oczywiście o mocniejszym różu i tutaj jest, wiecie, róż króluje. Róża, która jest okrywową. Ja oczywiście Wam te róże wszystkie podpiszę. Tutaj mamy bardzo podobne zestawienie do poprzedniego, czyli róża, tyle że róża jest inna. Tutaj mamy Queen of Sweden, oczywiście szałwia, jeżówka i rozplenice, więc z jednej strony, jak i z drugiej w ciągu tej rabaty to zestawienie się powtarza. Zobaczcie, tutaj już mamy przekwitnięte, więc trzeba będzie ogłowić po to, żeby różyczka nie traciła energii, tylko cały czas tworzyła nowe pąki.
Bardzo ładna róża. W tym roku powiem Wam, że ona przepięknie miała bardzo dużo tych kwiatów. Zresztą te kwiaty ja bardzo lubię. Swin of Quiden to jest ta róża, w której się zakochałam i od razu ją kupiłam. Więc bardzo zdrowa w tym roku. E, oczywiście w tamtym roku miała plamistość, ale w tym roku jest naprawdę mega zdrowa i nawet e, mszyce jej nic tutaj nie zaszkodziły, więc też taka moja polecajka różana. Wiecie, jak to jest, jak się dzieli rośliny, to potem te rośliny się bardzo powielają. No i tutaj mam rozplenicę, szałwię, mam też rozchodnik. Zobaczcie, tutaj jest rozchodnik o ciemnych, bardzo fajnych liściach. A tutaj mam roślinkę złocień i ten złocień rośnie obok przepięknej róży i pewnie ta róża jest Wam znana. Jest to Leonardo da Vinci. Zobaczcie, jak przepięknie ona dopiero zaczyna tutaj kwitnąć. Zobaczcie, ile ma jeszcze pąków. Jest to róża bardzo przeze mnie lubiana za kolor, za, za to, jak wyglądają kwiaty. No w tym roku to w ogóle ją lubię, bo nawet nie choruję i, i powiem Wam, że troszeczkę są ślady jakiegoś żerowania, tam troszeczkę mszycy czy coś, ale jest to roślina, która, jest to róża, którą bardzo chciałam mieć u siebie w ogrodzie. Kolejną roślinką w tym zestawieniu, zobaczcie tutaj z tyłu, jest penstemon. Jest to roślina, która nawiązuje do rozchodnika okazałego swoim kolorem liści. Zobaczcie. Piękne kwiatuchy. One już dość długo kwitną, ale jak przekwitnie, to zobaczcie, jakie ma fajne liście. Na stanowisku słonecznym <laughs> będą bardziej wybarwione. Zobaczcie, tutaj jest cień, więc te liście są bardziej zielone, ale im wyżej, tym więcej jest słońca i te listki mają bardzo fajny, taki ciemny kolor. Więc on nawiązuje do rozchodnika. No i oczywiście tutaj też jest rola główna Leonardo, przepiękna róża. Z drugiej strony natomiast mamy jeżówki i czosnek. Czosnek ozdobny, zobaczcie, taki niziutki, późny. On będzie bardzo długo kwitł. No i jeszcze chcę zwrócić Waszą uwagę na te kolory, które bardzo do siebie pasują. Delikatny róż Queen of Sweden, zobaczcie. Caradonna, ciemny fiolet, biel orlai. I tutaj mamy piękny bodziszek rozan, który na dole właśnie na rabacie pięknie kamufluje, zagłusza chwasty. Ale mam też tutaj trawę. Jest to trzcinnik, który z różami bardzo ładnie wygląda, bardzo ładnie się komponuje. Jest to trawa, która nie rozchodzi się tak jak perz, ona rośnie fajnie w kępie, Więc takie trzcinniki właśnie na rabatach z różami także są mile widziane. No i ostatnia moja propozycja, róże i kocimiętka. Kocimiętkę pokazywałam Wam w takiej bardzo niskiej odmianie, która fajnie robi takie obrzeże na rabacie. Natomiast tutaj mamy dużą kocimiętkę, która nawet bym powiedziała, że się wykłada na rabacie, ale przez to bardzo fajnie komponuje się z różą. Zobaczcie, mamy tutaj kocimiętkę, jeszcze nierozkwitnięta lemon rokoko. Tutaj jest pomponella, no i oczywiście budleje i szałwia. Więc to jest też takie zestawienie, które uważam, że jest godne polecenia. Tam dalej mamy irysy, które już no niestety, ale przekwitły i były też wieczorniki damskie, ale one takie są ogromne, że po prostu czekam w tym momencie na ich nasiona, zbiorę nasiona i dopiero się pozbędę e, tych wieczorników. Mam nadzieję, że ten dzisiejszy odcinek spodobał Wam się, że te wszystkie rośliny, które Wam przedstawiłam, pomogą Wam w doborze e, zestawień na swoje rabaty. Pamiętajcie, że róże to rośliny słońca, więc zestawiajcie je z takimi roślinami, które dadzą radę na takim totalnym, słonecznym stanowisku. A więc na dzisiaj to by było tyle. Mam nadzieję, że odcinek jest dla Was przydatny. Jeżeli tak, to dajcie kciuka w górę, udostępnijcie, a jeżeli nie subskrybujecie jeszcze mojego kanału, to oczywiście zachęcam Was do tego. Pamiętajcie, żeby wcisnąć dzwoneczek, dzięki czemu będziecie mogli oglądać wszystkie nowe filmy, które pojawią się na moim kanale. Ja się na dzisiaj z Wami żegnam, ale zapraszam Was już na kolejne wideo, które niebawem pojawi się na kanale Ogrodowe Skarby. Do zobaczenia!